W tym roku, pomimo tych obiektywnych niedogodności, przeszkód, gromadzimy się pod tym krzyżem, aby oddać cześć tym, którzy oddali życie za Polskę, za to, żebyśmy dzisiaj mogli w tym miejscu się spotykać. Ktoś kiedyś powiedział, że czyny ludzi, którzy przeszli do historii, zobowiązują. I właśnie to ich męczeństwo zobowiązuje nas do tego, żeby rokrocznie świadczyć, aby dzisiaj w inny sposób dawać świadectwo, że walczymy o Polskę, że chcemy, żeby Polska trwała i żebyśmy my jako samorządowcy, państwo jako przedstawiciele szkół wychowywali kolejne pokolenia młodych Polaków, którzy będą pamiętali o przeszłości i dbali o przyszłość naszej ojczyzny. To są dwa najważniejsze zadania każdego pokolenia. Pamiętanie o przeszłości i praca dla przyszłości naszej ojczyzny. Myślę, że za rok, mam nadzieję, że za rok spotkamy się w trochę innych okolicznościach, w pewnym składzie, aby ponownie oddać cześć tym, którzy walczyli za Polskę.